Cześć, jestem Zbyszek, alkoholik. Czy trzymanie alkoholu w domu dla trzeźwiejącego alkoholika jest zagrożeniem? Tak, zdecydowanie tak. Dlatego, że ja nie wiem, jak ja zareaguję na jakąś informację, na jakieś przeżycie stresujące, na kumulację stresów, napięć. Nie wiem, jak mój umysł zareaguje. Wyobraźmy sobie telefon. Wypadek kogoś bliskiego. E, tragiczny. I ja tak naprawdę nie wiem, co ja w tym momencie zrobię, co mój umysł, jak mój umysł zareaguje. E, nawykowo przyzwyczajenie mojego umysłu jest na odreagowanie takiej sytuacji alkohol. Ja nie wiem, co ja zrobię. Jak go nie ma w domu, to potrzebuję chwili. Zajdę do, zanim dojdę do sklepu, zanim moje emocje puszczą, mogę już z automatu zadzwonić do drugiego alkoholika, uspokoić się, te emocje przejdą. I może to uratować moje życie. Dlatego ja nie trzymam alkoholu w domu, dlatego że on mi nie jest do niczego potrzebny. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.